It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Wczoraj przecież nie otworzyliśmy szminki, żeby zobaczyć, jaki jest kolor, a to dlatego, że było ciemno. Także dzisiaj otwieram kalendarze dosyć prędko. Niestety pogoda jest jaka jest, także też nie będzie to wszystko perfekcyjnie wyglądało. Oczywiście takie jakby zamszowe opakowanie. Czy ja to dam radę zrobić jedną dłonią? Tutaj widzę, jest troszeczkę bardziej jakby rudawy, ale to jest taki nudziak. To jest nudziak. Po prostu nudziak. Przepiękna jest. Zdecydowanie mój kolor. Także super. No i od razu zabieramy się za dzisiejsze dni. Tak? Zabieramy się za dzisiejsze dni, tak? Tak? No dobra, ty nie masz, miałaś, ale zjadłaś. No i jesteśmy, moi kochani, z dniem szóstym i ja myślę, że to jest maseczka, którą w zeszłym roku dostałam z Cult Beauty, która bardzo, bardzo mi odpowiadała, ale zobaczmy. O nie, myślałam. Wegańska. Evolve Organic Beauty Bioretinol Gold Mask. Nie, to nie było to, ale myślałam, że to jest ta sama firma. Ale tak jak Wam mówiłam, gdzieś mi właśnie przeleciał ten kalendarz, już jak kupiłam ten swój. W ogóle nie brałam Johna Lewisa pod uwagę, ale później gdzieś mi przeleciał, że dużo produktów było wegańskich. I wspomniałam o tym głośno, no i Radek mi go kupił. Także fajnie, coś fajnego. 100% naturalna, 85,1% składników organicznych. Także wypróbujemy. To nie, to pomadka z wczoraj. A tutaj w szósteczce mam coś mocno ciężkiego i się zaczynam zastanawiać. To na pewno, przecież oni mieli tylko jedną wersję kalendarza, tam gdzie właśnie były, tak jak Wam mówiłam, takie dobre jakby uczynki, że nie było nic w boksie, a to już, że nie było nic w okienku. A to już okienko numer 6 jeszcze ani jednego takiego nie miałam. Na pewno dobre kupiłam. Mówię, tylko mieli jedną, a to to... A! <laughs> Wegańskie żelki! Jestem wegański i bez plastiku. No i zobaczcie, i też opakowanie zrobione z roślin, a nie z plastiku. Można? Można! Ale to...
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
Chciałeś słodkości?
Ale żelki, ale ja lubię. Kwaśne?
Adzia, Adzia, Adzia! <laughs> Zaraz dostaniesz z liścia tymi żelkami. Nie wiem, ale są wegańskie.
No ja ci dam z liścia tymi żelkami.
<laughs> Ale wegańskie.
Sobie nie życzę takiego interpretowania języka na mojej nieskuteczności robienia kanapek ładnych.
Bardzo piękne kanapeczki robisz. Codziennie ostatnio Radosław robi kanapeczki. Jak ja jestem w domu rano, także super.
Wiesz co, ja dzisiaj to zjem. Dzisiaj nie piję kawy.
Co ty się zjesz?
Dzisiaj piję herbatę, także zjem dzisiaj. <laughs> No.
Żelki? Nie, żelki są dla mnie.
No, da, podzielisz się z żoną.
Nie podzielę się. Ty się ze mną dzielisz żelami pod makijażami?
No właśnie ci przyniosłam. A co, chcesz makijaże? To ci... <laughs>
Nie, ale dlaczego ty masz mieć, a ja nie?
A tutaj, jak widzicie, pełne zapasy szpinaku, brukseli, także suplementujemy się.
Żeby nie było, że całe wszystkie zdrowe żyjemy rzeczy, a tutaj co jest w kartoniku? Matko Boska Przenajświętsza.
No i co? No rozwalałeś kanapki, tak?
Ej, tam jedna kanapka wiosny nie czyni.
A co tu kupiłeś?
Takie coś dobre, co lubi.
O matko, znowu ja ostatnio nie zjadłam wszystkiego.
No ale ja zjadłem.
Zawsze jadłam to, a ostatnio zjadłam pół tego. Znaczy nawet nie pół, bo tak oszukałam, Radkowi dałam większe pół. Dobre było.
Nie ma większe pół. Połowy są równe.
Było większe pół. Było przedzielone na dwa w ten sposób.
Jak jest pół czegoś, to jest ile? 50%, czyli jest połowa, czyli jest równe połowy. Nie ma większa połowa, mniejsza połowa. Są połowy.
Może bym się Wam pokazała, co? Bo Wam się chyba cały ranek nie pokazywałam. Powiem Wam szczerze, <laughs> że musiałam się zdrzemnąć, coś po prostu nienormalnego. Musiałam się zdrzemnąć przed pracą. Nigdy tego nie robię. Pospałam sobie od godziny 12 do 1. Nigdy tego nie robiłam. Nigdy w życiu tego nie zrobiłam. A pospałam sobie jeszcze od 12 do 1. Teraz nałożyłam już pielęgnację. Oczywiście, moi drodzy, chciałabym Wam powiedzieć, że używam tego kremu Kanamea. Kupiłam jego Radosławowi, a używam sama. On jest po prostu rewelacyjny, przynajmniej jak dla mnie. Wiecie, że ja miałam ostatnio dalej, mam problemy ze strasznie, strasznie suchą cerą, no strasznie suchą cerą, ale on po prostu robi cuda. Ale zobaczcie, ile go już zużyłam. Miałam dzisiaj sobie jeszcze w dzień zrobić maseczkę, bo znowu mi się skóra troszkę psuje. A ja też wiem, dlaczego mi się skóra psuje, bo jest mi cały czas zimno. Mam w domu teraz 22,5 stopnia, a ja się trzęsę z zimna i mam nastawione ogrzewanie. Patrzcie, jak już mało jego jest. Naprawdę jest świetny. Zapach ma taki, wiecie, no nijaki, bo to jest krem ziołowy, ale naprawdę mogę go polecić do skóry, która ma jakiekolwiek problemy. Mi przynajmniej pomaga. I teraz właśnie przyszłam do Was, żeby pokazać Wam, że mam nieporzęsowane oczy. Bardzo często mam nieporzęsowane, ale wiecie, nałożyłam jakiś tam cień i mam nieporzęsowane oczy. I ostatnio używam, znowu wróciłam do Better Than Sex Mascara z Too Faced. I zaraz sobie porzęsuję jedno i zobaczymy, czy jest kolosalna różnica. To jest ponoć maskara najlepsza z Too Faced. Najlepsza, najlepsza, najlepsza i ja się pod tym podpisuję. Ja ją po prostu uwielbiam. I ona jest najbardziej czarną maskarą chyba, jaką miałam w życiu. Już przy jednej warstwie bardzo ładnie rzęsy pogrubia. Jest droga, ale wiecie, kupiłam ją w dobrym zestawie, także używam. Znowu przypuszczam, że jakieś będzie okazja, to znowu kupię. Dobra, maluję. Teraz w ogóle wyglądam bardzo śmiesznie z tymi oczami takimi pomalowanymi na pomarańczowo-żółto. Bardzo śmiesznie. W ogóle ostatnio cały czas się znowu kocham w paletce Stati. Uwielbiam, ja po prostu ją uwielbiam. Dobra, malujemy jedno oko. No i zobaczcie, to jest jedna warstwa, widać moim zdaniem różnicę. Nie taka kolosalna, tylko ja Wam chciałam powiedzieć, że ja nie maluję rzęs tak, jak ja czasami oglądam na YouTubie, że dziewczyny w ogóle od samego końca wydłużają, od zewnątrz, od wewnątrz. Ja robię raz, dwa, trzy i to jest dla mnie jedna warstwa. Co? Pomalować Ci rzęsy?
Nie,
Chciałeś mi dać buzi. Także ja robię raz, dwa, trzy i już są oczy, już są rzęsy pomalowane. Także tak. Idę robić drugą warstwę. Uwielbiam ją, naprawdę uwielbiam. Jest bardzo łatwa w użyciu, jak dla mnie. Druga warstwa, moi drodzy. Nie przybliżam bardzo bardzo, bo cały czas mam skórę taką niejaką. Ale zobaczcie, widać różnicę między jednymi rzęsami a drugimi?
No.
No! Które są pomalowane, a które nie?
Obydwa są pomalowane. Ty nie masz takich równych rzęsów.
Ty mówisz o brwiach, ja mówię o rzęsach.
A, rzęsy!
Rzęsów.
To jest pomalowane to.
Tylko nie wepchaj mi. Już, okej, już mi zaraz masz palce.
No ja nie wiem, co to rzęsy są.
Dobrze wiesz, co to rzęsy, nie wymyślaj, bo zawsze ci mówię, że ty masz piękne brwi.
Nie.
Mój Radosław ma piękne brwi, chciałabym mieć takie brwi jak on. Bez wyrywania, bez niczego.
Takie starowate, takie dziadowate, takie długie.
Piękne masz.
Tu sfiksowane jakieś rosną mi na pół metra.
Nie wymyślaj, no raz na pół roku ci jakoś wyrośnie, na dłużej niż powinno.
No.
Ładne. Śliczne jest, super. Różnica. Trochę jakbym miała takie mini, mini kępki powsadzane. Dobra, idę malować drugą rzęsę. Radosław dzisiaj robi obiad i zgadnijcie, co Jola będzie jadła na obiad. Kurczaka! Ale kurczaka takiego udawanego Radek kupił z Korna jakiegoś kurczaka. Ja nigdy nie jem takich rzeczy, takich wiecie, że to naśladuje kotleta schabowego z piersi kurczaka. Takiego wynalazku to jeszcze nie jadłam. Czasem jadłam chicken nuggetsy, ale tego nie jadłam. No i oczywiście do tego będę jadła szpinak, a zrobiłam taki szpinak, znaczy Radek też robi szpinak, bo jestem po prostu nieprzytomna. Radek robi szpinak z sezamem i sosem sojowym, także mam nadzieję, że będzie dobry z Thermomixa. A wczoraj, pamiętacie, jaką mieliśmy kolację? W ogóle zjedliśmy to i nie mogliśmy uwierzyć, że jedliśmy McDonalda. Nie mogliśmy w to uwierzyć. No i wzięłam sobie z sokiem pomarańczowym, bo teraz biorę dużo, jak biorę żelazo, to muszę zapijać właśnie sokiem pomarańczowym i zapijam. I powiem wam, że smaczny to jest soczek z McDonalda nawet. Dobry. Jeszcze wam chciałam pokazać rzecz, którą skończyłam. Znaczy skończyłam kilka rzeczy, to wam pokażę. Bardzo się cieszę, że tak powoli dękuję. Pasta do mycia twarzy. To jest pasta oczyszczająco-peelingująca. Ja wam pokazywałam, ona mi przyszła chyba w maju do domu. Jakoś w lipcu chyba ją zaczęłam używać. Powiem wam, że to jest po prostu cudo. Cudo, cudo nad cudami. I powiem wam, że <laughs> prześwietna ta pasta jest naprawdę. Ja, nawet jak miałam tą właśnie buzię taką wrażliwą, ja za każdym razem po jej użyciu, ja jej nie używałam na co dzień, mimo że to jest pasta myjąca, to dla mojej twarzy po prostu byłoby to chyba, przypuszczam, <laughs> za mocne katowanie. Ale za każdym razem po jej użyciu po prostu moja buzia była tak gładka i tak rozjaśniona i zawsze z rana, zawsze, zawsze po jej użyciu Radek mówił, ale ładnie, świeżo wyglądasz, no praktycznie zawsze. Już nie przesadzajmy, że zawsze, no bo jak wstawałam rano, no to mnie nie widział, ale właśnie naprawdę zauważalna różnica była. Wczoraj też oczywiście ją używałam, no i wyskrobałam do końca, ale jest świetna. Polecam i zdecydowanie sobie kupię i to kupiłam w sklepie tutaj The Natural Skincare Shop, tak? Tak. I skończył mi się mini szampon z Philipa Kingsleya.
Nie, coś dziwnego. Bardzo fajne włosy przy nim były, bardzo, bardzo fajne przy myciu, ale po myciu, jak już wyschły, to nie czułam żadnej różnicy, że to jest drogi szampon i mało tego, szybciej zaczynało mnie swędzić skalp niż po każdym innym szamponie, także nie. Mam jeszcze kilka próbek jego, bo dosyć często gdzieś dawali, ale nie. Elasticizer taki owszem, ale z kolei ten szampon to nie moja bajka. I moi kochani, skończyłam też kredkę do brwi Ultra Slim Brow Definer. I ja nie wiem, czy to było z kalendarza, czy ja ją sobie sama kupiłam w Bootsie. To jest ta seria BBB chyba. To jest chyba Bootsowa seria. W każdym razie ona jest na pewno wegańska. Fajna ona była. Taki dosyć ciepły brąz, ale fajna. Nie na tyle jednak fajna, jak ta, co teraz używam z Nyxa. Ta, co używam z Nyxa, to jest po prostu jakaś bajka. Kolor mi się wydaje, że jest fajnie dobrany. I powiem Wam, że na nią nie muszę używać żadnego żelu utrwalającego, bo ona się trzyma i trzyma i trzyma i trzyma i trzyma i trzyma i trzyma. No i ostatnia rzecz, jaką zużyłam, to Strawberry Body Shop. Ty się chyba o mnie martwi, że tak mnie całusami obdarowywujesz, co? Powiedz szczerze, przyznaj się.
To masz aż na przyszły rok już ci rozdaję.
Mhm. Albo coś przeskrobałeś, albo coś masz zamiar przeskrobać.
Ciekawe.
Ciekawe, przyznaj się.
Przeskrobuję ci obiadek.
No. A dzisiaj też frytasy, tak?
No.
To ja zdrowo.
Co tu się stało się?
No telefon mi wypadł. Aha, no to troszkę rozlałam.
A troszkę rozlałam i zostawiłam, niech urośnie.
No mówię ci, że ja nie jestem kumata, Radek, nie mam siły.
No.
I ostatnią rzecz, jaką skończyłam, to jest odżywka do włosów z, moi drodzy, z The Body Shop i nie polecam. Szampon jakoś zużyłam, tego nie mogłam zużyć. Naprawdę to mi nic nie robi. <laughs> Odwal się ode mnie. No daj już, daj, to daj! Tak jakby tą głowę swoją nastawiasz. Idź. No idź już, bo będzie... <laughs> Nie lubię.
Zapomniałaś, co mówiłaś.
Nie, no.
Powiedz, ile razy musisz film poprawiać, bo zapominasz, co mówisz, jak ja ci zawsze przerywam.
Jak ty mi przerabiasz?
Przerywam.
Przerywasz. Strasznie mi przerywa. I później te filmy bez składu i bez ładu. No ale mniejsza z tym. Także tak, nie polecam. No i to takie moje mini, mini denko. Nic tutaj więcej nie skończyłam. W sumie 4 produkty Wam pokazałam. To nie jest tak źle, moi drodzy. A jeszcze sobie użyję na usta. <laughs> Muszę powiedzieć kosmetycznie trochę dzisiaj, ale mam jakiś taki dzień, za bardzo się tutaj stąd nie ruszam. To opowiem Wam kosmetycznie. A ogólnie to musimy zacząć robić jakieś już pierniczki. Co Wy na to? Kto będzie robił ze mną pierniczki? Ja oczywiście będę robiła w Thermomixie.
A ja na to jak na lato.
Ja oczywiście będę robiła w Thermomixie, bo wiecie, że ja nie piekę ani takich innych wygibasów nie robię.
Co to jest?
Nie piekłam ani nie robię. To wczoraj dostałam w kalendarzu, to jest do kąpieli. Kulki do kąpieli.
A, już chciałem zjeść.
Już chciałeś zjeść. No przecież dałam Ci żelki. Tu masz.
No nie chcę żelków.
A spróbuj. A daj jednego.
Nie, bo będę jadł obiad.
Aha, no to dobra. No to na razie.
A ja dzisiaj, co ja dzisiaj mam na obiad?
Jak u Burnejki. Steak.
Gdzie to było?
No Burnejka mam tak. Steak. Steaka mam na obiad.
Kto tak mówił?
Burnejka.
Nie wiem, ale wczoraj gdzieś żeśmy coś z Radkiem oglądali i ktoś mówił awokado.
Nie ma.
Nie, jak? Avocado.
Potato?
Nie, jak ona wczoraj mówiła? Avocado?
Co jeszcze raz?
Zamiast awokado, jak mówiła?
Avocado!
Avocado. Gazem daje, Radek. Gazem śmierdzi, bebe.
Co?
Gazem śmierdzi.
Nie śmierdzi.
Śmierdzi.
Nie śmierdzi.
Mówię, że śmierdzi, to śmierdzi. Ale co chciałam wam właśnie powiedzieć, że ten balsam do ust. <laughs> Ten balsam do ust z Hangover jest bardzo fajny. Lunka, ty to chyba pewnie sobie myślisz, Boże, ty mój, do jakiego ja domu trafiłam? Zabierzcie mnie stąd, już wolę być bezdomną suczką. Tak sobie myślisz? Lunka, Lunia, tak myślisz sobie? Cześć, moja pierdołko. Cześć, no i gdzie mi się tu ładujesz z tą dupą swoją? Z tą swoją dupą. Ojej, pokaż oko siwe. Jakie siwe oko. Jakie siwe oko. Boże, a zobaczcie, jaki widok ładny. O, piękny. <laughs> Piękny, no idź ty już stąd. Idź już stąd. Wielko oka. Wielko oka moja. Wielko oka. Mogę ci zajrzeć do talerza?
Zobacz. Zobaczcie. Troszeczkę za długo, ale mi się wydaje, że będzie dobre.
Jezu, jak tak można? <laughs> I'm sorry, nie mogę po prostu nawet na to patrzeć.
Pycha.
Pycha. A tutaj z kolei mój obiadek, tak jak Wam mówiłam, szpinak w sosie sojowym z sezamem. Taka pierś z kurczaka, frytki i domowy ketchup. Niam, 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 niam. Powiem Wam, że takie frytki domowe, ale brzydki kolor jakiś rozmazane. Te frytki domowe są przepyszne. No i nasz ketchup, Radzio, ty masz, kończyłeś, tak? Ja mam teraz te pikantne. Jezu, jaki pyszne. No i tak już zostało, tak? <laughs> Ostatnio się cały czas do mnie tulisz, tak? Cały czas się tulisz. Pieski są najmądrzejsze na świecie. No, mądrzejsze niż ich panie i panowie. Tak? Tak? O, to jest najpiękniejsze. Oczywiście już cała w sierści jestem. Ale co tam? Warte zachodu.
Memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep.
Tak, tylko na szybko Wam nagrywam i pokazuję i udowadniam, że musiałam być grzeczną żoną, bo Mikołaj usłyszał i żonie przyniósł kapciochy. Zobaczcie, jakie fajne, żeśmy się od razu z Radosławem śmiały, że gdyby...
Śmiały się?
Tak powiedziałam, śmiali, że gdyby był tutaj Borysław, to już by tych bombli tutaj nie było. No ale Borysława nie ma, za to są bąble i ciepłe kapcie. Natomiast do Radka przyszedł taki Mikołaj. <laughs> Na szybko tylko założył, żeby zapozować. <laughs> Fajne?
Ho, ho, ho.
Weź usiądź normalnie, bo coś się dziwnie siedzisz i jakoś ona dziwnie wygląda.
A co do prezentów, że byłaś grzeczną dziewczynką, to wszyscy wiemy, że sobie żoną, to wszyscy wiemy, że sobie te kapcie sama kupiłaś, bo byłaś taka grzeczna w tym roku, że dostałaś, powinnaś dostać,
Żoną. Sama wybrałam.
no, powinnaś dostać, no tak, w sumie ja zapłaciłem.
No.
Powinnaś dostać po dupie, a nie.
A co ja takiego złego zrobiłam?
Co złego zrobiłaś? Wzięłaś mnie na spacer na chwilkę, na godzinę.
No, zdarza się.
No. Nie, się nie zdarza.
No.
To jest wykorzystywanie i to jest, nie będę powiedział co jeszcze.
Nie będę powiedział co.
Nie będę.
Dobra, nie mów co jeszcze, ale podoba ci się prezent?
No tak, bardzo, bardzo mikołajowy.
A jeszcze masz jeden. Ale na razie dzisiaj masz ten, tak?
Tak.
No to dobra.
Dziękuję, Mikołaj. Byłem grzeczny w tym roku.
Przekażę Mikołajowi podziękowania.
A ty co ze starymi dziadami się ten... Zapoznałaś się?
Ktoś musi się zapoznawać ze starymi Mikołajami.
Dzień dobry. Chciałbym się z panią zapoznać.
<laughs> Dobrze, jeszcze.
Boże, jak dawno tego nie oglądaliśmy, co? Musimy włączyć gdzieś znaleźć chłopaków do wzięcia.
O, no i nie. Ja nie lubię oglądać, od kiedy zaczęli pokazywać tam przemoc domową.
Aha, co ten szczena bił, bo...
Napierdzielał swoją dziewczynę, a ona powiedziała, zasłużyłam.
Nie, ale to jest, wiesz co?
<laughs> Także tego nie oglądamy.
To jest wykorzystywanie chorych i biednych ludzi dla pokazu i dla ten.
Ludzi chorych, no.
No przykre, przykre, no ale...
No tak to niestety wygląda.
No, ale żeby miała tu i żeby miała tu. To było zabawne.
I biorę się, moi drodzy, za szykowanie kolacji. Oczywiście pierwsze co zrobię, to podgrzeję sobie nasionka dyni i słonecznika, bo będę robiła sałatkę, także po łyżce na suchą patelnię.
Spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new, 'cause I missed you so.
Pomidorek cały czas z naszego własnego przydomowego ogrodu.
I'm letting go of everything but you. These are the good times with
Dodam sobie też troszeczkę cebuli. Ja przeważnie w zimę dodaję, nie wiem dlaczego, ale głównie w zimę dodaję cebuli do sałatki. Przypuszczam, że to chodzi po prostu o to, co mi organizm podpowiada, że na co ma chęci, a myślę, że cebula, zwłaszcza w tym okresie zimowym, to samo zdrowie.
baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and
Tutaj mam taką oliwę z truflem. Uwielbiam ją, uwielbiam, uwielbiam. Jest naprawdę przepyszna.
isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close, forget about everyone else. Isn't this how it's?
Jestem już wykąpana, jak widać, włosy wymyte, zaraz się wezmę za maseczkowanie. A jeszcze Wam chciałam tylko powiedzieć, że chyba mnie ten żel do demakijażu uczula pod oczami. Coś mi podrażnia okolice oczu. Jeszcze bym Wam coś chciała powiedzieć. Chciałabym Wam podziękować bardzo za to. Chcielibyśmy <laughs> podziękować Wam bardzo za to, że tak wspaniale przyjmujecie nasze vlogmasy. Po prostu jestem w szoku. Tyle miłych słów, co podczas tych kilku dni vlogmas tutaj padło, to nie padło chyba podczas tych wszystkich lat, przez które już nakręcamy. Także naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dziękujemy. Wiecie co, dzisiaj tak właśnie mówiłam do mojego Radosława, w ogóle chyba dzisiaj cały vlog będzie z tej sofy, jak się nie mylę. Mhm. Ale tak, dobra, mniejsza z tym. Dzisiaj tak mówiłam właśnie do Radosława, po tych wszystkich właśnie miłych komentarzach, jak wstałam rano, jak zobaczyłam, mówię do niego, dlaczego ludzie <laughs> nas oglądają w ogóle? Wiecie o co chodzi? Po prostu jestem w szoku. A Radek do mnie mówi, no Jola, jeżeli oglądają Klan albo jakieś inne seriale, tak jak ty, ja, znaczy no ja akurat Klanu nie oglądam, ale wiecie, taki podał przykład, no to tak samo oglądają sobie po prostu nas, tylko że oglądają prawdziwe życie prawdziwych ludzi w prawdziwej Anglii. I tak powiem, kurde, no wiesz co, no chyba faktycznie, <laughs> ale nie wiem, cały czas nie mogę wyjść z podziwu i bardzo Wam za to dziękuję, bo już jest Was ponad 9000. Ja po prostu naprawdę, naprawdę jestem w szoku. Ja jestem w szoku. Ja też mam jakieś tam dziewczyny, do których powracam, dziewczyny, vlogi, do których powracam. I właśnie nigdy się nad tym nie zastanawiałam, dlaczego lubię to oglądać. To w sumie też właśnie dlatego, że to jest prawdziwe życie, tylko powiem Wam, że tak już troszeczkę ciężej o takie jakieś takie, tak mi się wydaje, takie naturalne zachowanie. Naprawdę troszeczkę ciężej. Co mnie tutaj nosem szturchasz? Kto mnie nosem szturcha? Jakbyście nie wiedzieli kto to, o, ten oto mały szkodniczek. A ten hałas to jej ogon walący o fotel Radosława. Także bardzo, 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 bardzo chcieliśmy Wam podziękować za to. I może tak sobie pomyślałam, może sobie wyślemy kartki. Co prawda oczywiście nie będziemy przesadzali z ilością, ale jeżeli jest tutaj kilka osób, które chciałoby dostać od naszej trójki kartkę, to proszę zostawcie komentarz, odezwijcie się na maila z adresem i wyślemy Wam kartki świąteczne. Dajmy na to co? 10 osób, jeżeli 10 aż się znajdzie, to bardzo prosimy i wyślemy Wam te karteczki, wiecie, żeby po prostu życzyć Wam miłych świąt. Oczywiście wszystkim Wam życzymy miłych świąt. Nie wiem jak Wy, ja bardzo lubię kartki dostawać. W zeszłym roku nie bardzo mi to wysyłanie wychodziło, ale w tym mam nadzieję, że znowu mi się uda. No mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze i mam nadzieję, że dalej będziecie do nas zaglądać i nas oglądać. Także moi drodzy, ja już się biorę za tą sałatkę, co sobie zrobiłam, bo jest bardzo późno dzisiaj, bardzo mało jadłam, a jeszcze nie będę szła spać. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i co? Ho, ho, ho! Do jutra!
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe.
And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.